Cześć, witam wszystkich, Pszepioraa z tej strony. Ym, Zaczynamy nową serię z grą Medal of Honor Warfighter. Bardzo dobrze gra sprzedana na rynku polskim i nie tylko, z ciekawą kampanią i fabułą. Także chciałbym wam zaprezentować tą grę, jak ona wygląda, jej gameplay. I myślę, że no, ci, którzy nie byli przekonani do tej gry, się przekonają, natomiast te osoby, które już w to grały, tak jak i ja, zagrają jeszcze raz. Także zapraszam do oglądania. Ekran wczytywania, to co zawsze mnie wkurwiało. Hm. Gardło już coraz lepiej, także. Także już jest jakiś postęp. Coś mi się wydaje za głośno. Hmm, opcje, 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 dźwięk. A jak? Damy tak, tak, tak i tak. Dobra, i ciupiemy. Mhm. Coś ty w tej wodzie robi tu. Bez oddychania. Cały dzień, kurwa. Dobra. No. Pewnie jestem tam tym z tyłu, tak? To napierdalamy.
Voodoo, jesteśmy na brzegu, kierujemy się do celu. Czekajcie w punkcie ewakuacyjnym.
Kurwa.
Cel zmierza w waszą stronę.
Dostęp.
Pamiętacie wcześniejszy Medal of Honor?
Wchodzimy i wychodzimy. Nikt się nigdy nie dowie, że tu byliśmy. Naszych tu nie ma. Załatw go. Nasza ciężarówka. Nie strzelaj do wartownika, bo z operacja nici. Podłóż tylko ładunek. Trzymam tyły.
Spoko, słyszę, słyszę.
هذا البيت كانت موجودة بس هم عم بتوقعوا انتظروا التعليمات. بدت المهمة. عامل جيد يا اخوي. نحن عندنا قضية كبيرة.
Znaczy się jak w ogóle ta gra wygląda zajebiście.
حصل.
Preacher, wartownik ma broń. Zabij go.
Oj, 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 oj.
Dobra robota. Schowaj się.
Cały czas się chowam. Ale postęp. Masakra.
Już, Preacher.
Wow. Ale pierdolnięcie.
Tu stop, sieczka! Główny punkt niedostępny!
Ja pierdolę. Kurwa. Otwieraj tą kurwa.
Naprzód, Preacher! Już, to jedyna droga!
No idę, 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 idę.
Lewo! W stronę wody! Śmigłowiec, Preacher! W dół po schodach, tempo! Preacher, przestrzel śmigłowiec!
Gdzie on jest, kurwa? Kurwa. Ale amatorka, nie? <laughs> Chodź tu, kurwa. Ja pierdolę. <laughs> Sarencja. Patrz jaki chuj. Ty, będę w niego w nieskończoność, w nieskończoność strzelał. Chyba nie.
Nie kiepsko!
Jest, kurwa.
Dobra robota!
Wypierdalaj na dół. Je, kurwa. Jeb, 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 jeb.
Nie oglądaj!
Kurwa. Zajebisty wstęp. Ja pierdolę. Ciut, mam przerwę. Ciut, ciut tylko. Ale tylko ciut, ciut. Okej.
W tej grze jest podobno polski grom. Grosz, nie grom. Jeb. Kurwa, akcja za akcją. Zajebisty prolog. I będziemy już kończyć. Warfighter. Dokładnie.
Dobrze to znam. Składasz milion obietnic. Robisz Belli nadzieję, a jak zaczynamy planować, odbierasz w drugim pokoju telefon i znikasz.
To nie tak.
A jak? Kurwa.
Lena.
A, to ja jestem tym, sorry. <laughs>
Cholera.
pięćset, sześćset, siedemset. Kurwa, siedemset.
Czemu się rozłączyłaś?
Jadę autem. Był tunel.
Prowadzisz i rozmawiasz. Ona jest w wozie?
Nie prowadzę.
To kto prowadzi?
Ojciec, następne pytanie.
Przepraszam.
Tak, tak, jak zawsze.
Nie chcę wojny.
Ty dla niej żyjesz.
No niestety.
Mother to Dusty, co to za cyrk z tą waszą operacją?
Diabli wiedzą. Normalna pirotechnika. Ani się obejrzeliśmy, a z nieba zaczęły spadać kontenery i zaatakował nas śmigłowiec. I nie była to raczej straż portowa.
No racja, w eterze zrobił się szum od Manili po Afrykę Wschodnią. Wkurzyliście kogoś tym pokazem fajerwerków.
Wiadomo kogo?
No i wkurzymy nie tylko ich.
Lista jest długa, brachu. <laughs> Może zrobicie przysługę chłopakom z O G A i pokręcicie się po porcie, żeby ją trochę skrócić.
To nie leży w naszej kompetencji, Dusty. Góra musiałaby coś takiego przyklepać.
Załatwione.
No jasne. Jakieś wieści od miejscowych źródeł?
Mieliśmy jednego gościa, kryptonim Argyros, Półwysep Arabski, głęboka konspiracja.
Mieliście, tak?
Da, od wielu miesięcy się nie odzywa i to nas martwi. Może nie żyje, może zmienił stronę. Facet może być wszędzie.
I o tym prawdopodobnie w następnym odcinku. Pozdrawiam, cześć.